Ciebie kusi, żeby użyć tą wewnętrzną wodzę. Ale nie, bo on cię do tego prowokuje, on tylko na to czeka. Nie, to zrób klepnięcie, jedno, drugie, wiesz, ciało zatrzymaj, ale uprzyj się, żeby wiesz, odszedł, nie? I wyraźniej trochę, bo on, z tego co widzę, to on ci pierwsze co to łopatką zewnętrzną do bandy się chce przytulić. Zad nie jest taki chętny, nie? Czy brzuch. To jest łopatka. Więc mówię, daj taki sygnał wodzą, wiesz, naprawdę wyobraź sobie, że ta wodza i twoja ręka zewnętrzna to jestem ja i takie pchnięcie robię. I to jest taki ruch do siebie, jakbyś się chciała pięścią uderzyć w pępek. Nie? Tą zewnętrzną ręką, nie? Ale tak, żeby nie podszarpnąć, nie? Żeby nie szarpnąć go za pysk, tylko mówię bardziej o kierunku, nie? Że tak jak wiesz, nie? Jakbyś chciała się puknąć pięścią w pępek. I powtórz to, i powtórz to, tak długo, aż on nie zareaguje. Nie? I nawet ci powiem, że troszeczkę, tak, nie używaj wewnętrznej wodzy jeszcze. Ja wiem, że cię kusi, bo on nie słucha. O, jeszcze. Nie daj mu przyspieszać, wiesz, zatrzymaj się na tej kuli ziemskiej. Jeszcze, nie daj się sprowokować, nie daj się sprowokować. I wiesz co? O właśnie. Nie? I znowu, ty musisz być cierpliwa. I tutaj, ponieważ na tym lążowniku to kółko jest dosyć małe, to niestety zad idzie wewnątrz, idzie mniejszym kołem, a przez to, że idzie mniejszym kołem, to ta łopatka właśnie też ucieka, żeby się przytulić do tej bandy. Czyli ty byś musiała, tak jakbyś chciała troszeczkę temu koniowi na złość zrobić. Chcesz się przytulić łopatką? To nie, to się przytul zadem, zewnętrznym biodrem, nie? Właśnie powiedz, odsuwasz zewnętrzną łopatkę od bandy, a wewnętrzną łydką mówisz, to przytul się biodrem lewym, nie? I staraj się nawet te sygnały dawać równocześnie. Łopatka od bandy, lewe biodro do bandy. Jemu będzie łatwiej wtedy jakby utrzymać się daleko od tej bandy, nie? Bo mówię, bo to jest tak, że po prostu łopatka nawet kontruje ten zad, który zostaje w środku. A zad jest leniwy, mówi tam pierdziele, będę robił takie duże kółka, to zrobię sobie mniejsze, nie? O właśnie, widzisz, już jest lepiej, nie? Już, tak, już, no właśnie, już teraz jesteś w stanie jakby utrzymać go na tym kole, a nie, że ciągle ci zjeżdża, ale to dzięki temu, że właśnie zad pilnujesz, nie? Czyli to, co kiedyś mówiłyśmy, nie? Zad to jest facet, który pcha kulę śnieżną po kole i ty go musisz czuć na wysokości swojego lewego ramienia. Nawet nie na wysokości pleców, nie? Bardziej na wysokości lewego, o właśnie, i wtedy on będzie, nie? Tak, no musisz uważać, nie? No właśnie, żeby to też nie przesadzić. Tutaj to samo zrób, nie? Przypilnuj, bo to jest odruch też. Nie widzisz, już masz go w tej rynnie, nie? Czyli jest zewnętrzna wodza, upieraj się, nie pozwól mu przyspieszać, nie, zostaw wewnętrzną wodzę, tylko rozluźniaj, ale prawe biodro do bandy, nie?
I cały czas to, tak, i cały czas prawe biodro do bandy. O, widzisz, tak. Bo jak nie przypilnujesz zadu, to on na bank tą łopatką ucieknie, nie? Wiesz, to wracając do tego porównania z drewnianymi klockami, to też masz z tyłu klocek i z przodu klocek i one muszą być tak idealnie, wiesz, jak od linijki z prawej i lewej strony ułożone, nie? A one ci się rozjeżdżają. Nie? Ten, wiesz, klocek zad przesuwa się do środka, klocek przód przesuwa się do bandy, a ty musisz zadziałać na oba, żeby się zjechały. Zostaw wewnętrzną wodzę, zostaw. I teraz dwa klocki, nie? Musisz je zrównać. O właśnie. O właśnie. I teraz pamiętaj, żeby zapobiegać. Ty musisz pilnować, żeby te klocki się nie rozjechały, nie? Nie czekaj, aż one się rozjadą, że ten z przodu pójdzie ci do bandy, a ten z tyłu pójdzie ci w kierunku słupa. Nie? Cały czas i zewnętrzna wodza, i wewnętrzna łydka pracują nad tym, żeby się klocki nie rozjechały. O właśnie. Nie? I tak sobie nawet myślisz właśnie, że chcesz, znaczy wiesz, w sensie takim to, że ty masz czuć tego faceta, który pcha z tyłu na wysokości zewnętrznego ramienia, to nie to, że ty chcesz, żeby ten zad był tak mocno przesunięty. Nie, bardziej mi chodziło o to, że ty musisz czuć tak jakby mocniej cię z tej strony pchał, nie? Czyli wiesz, tak jakbyś poczuła mocniejsze pchnięcie tego faceta na swoim zewnętrznym biodrze, nie? Tak, i pilnujesz klocków. O właśnie, widzisz, już jest lepiej, nie?